Dzień dobry.
Dobrze.
Ósmy dzień podróżowania. Kolejna przejażdżka. Niedługa zapewne. Dzisiaj znowu do austriackiej wioski. Ciekawe.
Mam nadzieję, że ta wioska będzie ciekawsza niż poprzednia.
No właśnie miałem powiedzieć. Ciekawe, czy tak samo nic mniej nie będzie jak w tej poprzednio. No cóż, zobaczymy. Kubka nie mamy do kawy. Jesteśmy na miejscu. Wildendurnbach, coś takiego. Zabrałem cię do austriackiej wioski, żeby poudawać Makłowicza. Teraz musimy znaleźć jakieś miejsce, w którym będzie można zrobić pesto.
Dobrze.
Ciekawe, czy tu jest jakaś knajpka w ogóle, bo powiem ci, że wygląda to albo jeszcze gorzej, co?
Tak samo jak tamto. No to nikogo nie ma.
No, nic tu nie ma. No i tu są, ja myślałem, że na Podlasiu jest mało ludzi i w ogóle jest dziura, ale to po prostu mam wrażenie, że tutaj to już jest koniec świata.
Gdzie ty mnie zabrałeś?
Wszystko tu jest pozamykane. Gdyby to była miejscowość w Czechach, to lokali już by było szesnaście. Także wracamy stąd. Austria zaliczona po raz drugi. I tam chociaż było piwko lane, a to...
Nie, okazuje się, że jeszcze większa klapa.
No.
Nigdzie więcej.
Puchy. Totalnie nic tu nie ma.
Przejechaliśmy tylko granicę.
To jest mniejsza miejscowość niż tamta, w której byliśmy, mam wrażenie, w Austrii.
I tu są wszyscy rowerzyści.
Nie będzie Makłowicza dzisiaj. Może jutro będzie.
Mógłbyś powiedzieć, że to był właśnie Makłowicz.
A, sam to zrobiłem. Hmm. Nie, trafiliśmy do takiego miejsca, że aż szkoda nie zjeść lokalnego jedzenia, nie?
Mhm.
Ale tu jest pyszne jedzenie, to smakuje jak szarlotka. Nie wiem, jak smakuje to, co Kasia je. Zaraz spróbuję.
Pysznie.
Ale możemy polecić to miejsce. Janów Dwór. A gdzie my jesteśmy? Patrz, nie wiem, jak się nazywa ta miejscowość. Będziemy wyjeżdżać, to nagram. Nowy Przerow to się chyba nazywa. Tak to się powinno przeczytać, ale nie jestem pewien.
Jakie to jest dobre.
Prerow, ale nad R jest takie haczyk taki. To chyba Przerow, co?
Chyba tak. Czechy zadziwiają cały czas. Nie wiem, o co chodzi. Chyba nie chcę wiedzieć. No to jest to pole namiotowe.
No.
Szkoda, że nie wiedzieliśmy o nim, nie?
Znaczy nie wiem, czyśmy tu przyjechali, bo to trochę za bardzo oddalone jest. Fajnie.
Chodź tędy, coś ci jeszcze pokażę. Tu są kuski. Cześć!
Nie dokarmiać. Ale to fajnie.
Bardzo klimatycznie, nie?
Mm.
Czy można na koniu pojeździć? Po jakie rowery?
Co to jest?
Nieźle.
Taka miejscowość. Nowy Przerow. Jedenastka twoja ulubiona. Kończymy na dzisiaj jeżdżenie na rowerze.
Mamy rekord.
Rekord pięćdziesiąt pięć kilometrów. pięćdziesiąt pięć i pół. A ile było najwięcej? pięćdziesiąt cztery?
Jeden.
pięćdziesiąt jeden? No, to teraz mogę odpoczywać, bo Kasia mnie tak goni normalnie, że...
Jutro tam chillujesz.
To jest basen? To jest jakaś wanna.
Mhm. Ja robię sto pięćdziesiąt długości.
Nie.
No tak.
No.
Trening jutro jest basenu.
Mini to jest normalnie. Polbu jednostku. W twojej ulubionej knajpie na rogu, tyle że w środku.
Dobrze się tu siedzi, co?
Mm.
Ładniutko. No mariacką mieliśmy iść. Jeszcze masz bardzo do zrobienia.
Muszę naładować telefon, powerbanka i dopiero mogę iść.
No, ciekawe, jak się miała ładować tego powerbanka, to możesz iść ewentualnie dopiero jutro rano stąd.
Może tak być. No i co? Teraz powinniśmy wejść tu i tu.
No. Tu, no najpierw tu, potem tu. Tu jest Nachmelna Opice jedenastka, dwunastka. Idziemy. Do następnej knajpy. Jakieś dwadzieścia metrów. No i co? Dalej będziemy musieli dokończyć jutro. Dłoń z chmur. Gdybym wam tego nie powiedział, to byście tego nie zobaczyli. Topolino. Czeskie zabawki. Mm. Można mu w tyłek wsadzić knota. O.